Króluj nam Chryste! Bardzo serdecznie witam w drugim odcinku z cyklu ProjektChrystusowiec. 17 lutego 1898 roku to tego dnia przychodzi na świat Ignacy Posadzy. Pochodzi z bardzo wierzącej, bardzo patriotycznej, wielodzietnej rodziny. Rodzi się w Szadłowicach. Gdy trafia do szkoły, tam doświadcza germanizacji, przeżywa też strajk dzieci z Wrześni, do którego się przyłącza i nieustannie boryka się z wpływem germanizacji w szkole i walce o utrzymanie języka polskiego. W marcu 1917 roku podejmuje rozpoczęcie formacji w Arcybiskupim Wyższym Seminarium Duchownym w Poznaniu. Jednak w wyniku działań wojennych trafia na terytorium Niemiec, do Münster i do Fuldy. Tam po raz kolejny spotyka się z polskimi emigrantami. To są robotnicy, którzy ciężko pracują, którzy doświadczają wielorakich trudności. Już jako młody kleryk Ignacy Posadzy pragnie, aby po święceniach kapłańskich móc poświęcić i im wolny czas. W 1920 roku, 19 lutego, przyjmuje święcenia kapłańskie. Na obrazku prymicyjnym zapisał słowa: O jedno tylko proszę, ja Pana i tego pragnę, abym przebywał w domu pańskim po wszystkie dni mego życia. Bezpośrednio po święceniach młody neoprezbiter trafia do poznańskiej fary. Tam włącza się we wszystkie możliwe duszpasterstwa, spowiada, sprawuje mszę świętą. Jednak zdrowie nie pozwala mu długo cieszyć się upragnionym kapłaństwem i tak po 3 latach jest zmuszony do tego, aby zrezygnować z posługi wikariusza w poznańskiej farze. Zostaje ustanowiony prefektem seminarium nauczycielskiego, dzięki czemu ma wpływ na kształtowanie nauczycieli, a przez to i wpływ na polską młodzież. Jego kazania, rozmowy z nim sprawiają, że pojawia się wiele powołań, zarówno kapłańskich, jak i zakonnych.
Później z racji zdrowotnych trafia do Saksonii i do Bawarii, gdzie odbywa kurację zdrowotną i w tym samym czasie również spotyka sezonowych robotników, którzy pracują właśnie w Niemczech. Przypomina sobie tą myśl, te pragnienia, aby poświęcić się pracy wśród polskich rzesz emigracyjnych. Trafia na pewien artykuł pewnego niemieckiego księdza, który chciał wyspowiadać młodą dziewczynę umierającą. Niestety nie był w stanie tego zrobić, ponieważ nie znał języka. I ten niemiecki kapłan właśnie prosił, aby polscy księża przyjeżdżali do Niemiec, do Polaków żyjących na emigracji. Ten tekst wywarł na młodym kapłanie, księdzu Ignacym, niesamowite wrażenie. Odbywa wiele wyjazdów, między innymi do Rzymu, do Ziemi Świętej, a także do Rumunii. Także udaje się do Ameryki Północnej, towarzysząc emigrantom, którzy właśnie z Polski wyjeżdżają do Ameryki Północnej. Jednak to te najważniejsze wyjazdy już z inicjatywy kardynała Augusta Hlonda, prymasa Polski, zostały skierowane do Ameryki Południowej, gdzie ksiądz Ignacy Posadzy miał sprawdzić, w jaki sposób funkcjonuje to duszpasterstwo, jak funkcjonują ci Polacy, którzy osiedlają się w tych latach w Brazylii. W czerwcu 1930 roku kardynał Hlond zaprasza księdza Ignacego Posadzego i oznajmia mu, że zostanie nowym przełożonym generalnym zgromadzenia, które zostanie poświęcone pracy wśród polskich emigrantów. Na dalszy ciąg bardzo serdecznie zapraszam w przyszłym tygodniu. Króluj nam Chryste!